Witam Cię serdecznie już po drugiej stronie, czyli w Poznaj Testy Premium. To, co chciałem przede wszystkim powiedzieć odnośnie funkcjonalności stronki, to co musisz wiedzieć. Ja omówiłem w tym momencie ponad czterdzieści pytań, te, które są najtrudniejsze, które uznałem za najtrudniejsze. I w postaci filmików omówienia tych pytań są zawarte pod każdym pytaniem. Czekam na informacje, które najpierw filmy inne mam omówić. Także jeżeli rozwiązujesz zadanie i zobaczysz, że pod spodem nie ma filmu, skorzystaj z opcji zapytaj mnie o to pytanie po prostu lub ewentualnie napisz mi na e-mail, że masz jakieś wątpliwości i chcesz dostać informację na temat tego pytania. To ja taki filmik na ten temat przygotuję i go wkrótce zamieszczę. Po prostu nie chciałem zrobić najpierw wszystkich filmików, żeby wiedzieć, jakie są pytania na ten temat. Także po prostu zależy mi na tym, żeby w tych filmikach, które będę przygotowywał na temat danego pytania, były informacje, które są istotne z punktu widzenia kursanta, a nie z mojego, bo ja mogę się nie domyślić, że jakaś rzecz jest ważna i warta wytłumaczenia. Jak już będę wiedział, co potrzeba, no to będę przygotowywał odpowiedzi, tak jak na przykład w tym pytaniu mamy znak ostrzegawczy, który nas ostrzega, że będziemy mieli jeden niebezpieczny zakręt w kierunku wskazanym na znaku, czyli w prawo. Także w tej sytuacji kierujący pojazdem jest ostrzegany o jednym niebezpiecznym zakręcie w prawo. Nie jest ostrzegany o dwóch niebezpiecznych zakrętach, i z których pierwszy jest w prawo, i też nie jest ostrzegany o nieokreślonej liczbie niebezpiecznych zakrętów.